Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Drogi do Wybitności. E, Dzisiejszym tematem odcinka będzie, czy trzymać się za wszelką cenę swojego planu dnia. Powiem Wam, że to jest kolejny temat, e, który dosyć niedawno omawiałem z Patrykiem i to tak dosyć e, taki z kontekstu wyszła nam ta rozmowa, bo tego nie mieliśmy w planach po prostu omawiać, ale jakoś wyszło nam e, po prostu to e, w czasie treningu mentalnego, że warto w sumie o tym porozmawiać, bo rozmawialiśmy o przyjemnościach. I przechodząc tak już do sedna tego odcinka, tak tytułem wstępu opowiedziałem, e, że odpo- odpowiadając po prostu na to pytanie, nie trzeba się za wszelką cenę trzymać tego planu dnia. Ja mówię, kiedyś byłem dla siebie mega rygorystyczny i e, kiedyś naprawdę za wszelką cenę trzymałem się do tego planu dnia co do minuty, aczkolwiek ja się po prostu z tego już wyleczyłem i wiem, że to nie jest po prostu zdrowe dla mnie, jako dla człowieka i dla mojej psychiki, bo to jest, jeżeli się trzymamy za wszelką cenę tego planu dnia, a tu się spóźnimy minutę, dwie, kurde, czy tam dziesięć minut mamy poślizgu, to od razu jest panika i panika taka, że czujemy się źle, że nie jesteśmy na czas, tutaj już jesteśmy spóźnieni, tu, tam, tu powinienem czytać książkę za pięć minut, a ja jeszcze się języka nie skończyłem uczyć, więc po prostu to nie jest zdrowe dla nas jako ludzi, a po prostu my musimy się też zachowywać po prostu jak, jako normalni ludzie, tak, a nie cały czas jak, jakby, jakbyśmy byli jakimiś robotami. Także odpowiadając na pytanie, nie, nie trzeba się za wszelką cenę trzymać planu dnia, bo chciałem właśnie o tym porozmawiać, bo znam osoby, które faktycznie planują ten dzień, planują ten dzień albo planowały, to nawet miałem takiego kolegę i trzymał się tak kurczowo tego wszystkiego, że e, no mieliśmy wyjść tam jakoś razem, wszystko ten, to on wyszedł parę minut wcześniej, bo musiał równo o tej godzinie wyjść, nie? Jeżeli to ten kolega ogląda, na pewno będzie wiedział, że to o niego chodzi. E, także mówię, nie trzeba się za wszelką cenę tego trzymać i e, też bardzo fajny taki przykład, e, jak słuchałem jakiś e, filmiku Dawida Piątkowskiego na YouTubie i opowiadał o tym, że właśnie jak to wygląda z jego planem dnia i że kiedyś już się tak kurczowo trzymał, on na przykład odpychał swoją córkę, e, bo na przykład ona chciała się z nim bawić, a on nie, teraz e, pracuje, tutaj teraz pisze książkę, nie, nie, nie. Aż w końcu doszedł do wniosku, że kurde, dziecko na niego wskakuje, no to trzeba po prostu być szczęśliwy i e, docenić tą chwilę, tak? Cieszyć się po prostu razem z tym dzieckiem, jeżeli, a nie odpędzać je, jego radość. I teraz jak to opowiada, jak na niego e, wskakuje się do niego przytula, to po prostu razem z nią spędza czas i przerywa tą pracę. Mówi, że jeżeli jest ładna pogoda, lubi jeździć na motorze, a miał w tym czasie zaplanowane czytanie książki, jeżeli jest ładna pogoda, to wsiada na ten motor i jedzie i, cie, i cieszy się e, pełnymi garściami z tego życia. I ja tak samo miałem już parę takich przypadków, chociażby dzisiaj e, były organizowane urodziny mojego brata, no i miałem tam oczywiście zaplanowany tam czas dla rodziny, tutaj czytanie książki, no ale wypadło tak, że pojechaliśmy dzisiaj na Klif Orłowski do Gdyni i po prostu no nie zdążyłem e, się obrobić z tym, żeby e, tą książkę przeczytać. I na pewno jest, jestem pewny, że parę miesięcy temu byłbym po prostu na siebie zły i wściekły na to, że po prostu nie wyrobiłem się w czasie, bym obwiniał innych, że nagle tak sobie wymyślili wyjazd na Klif Orłowski.
Ale teraz to zaakceptowałem i po prostu cieszę się tym, że mogłem spędzać fajnie czas z rodziną i tyle. Tak samo jak ostatnio byłem u taty i mieliśmy roz, roz, ten, rozbieraliśmy taras, a miałem w planie tutaj zrobić trening siłowy, no i po prostu się nie wyrobiłem, no i trudno, ale spędziłem fajnie czas z rodziną, tutaj pomogłem tacie tutaj dokończyć tam pracę w ogrodzie, także czasami trzeba i po prostu takie rzeczy sobie zaakceptować i pamiętajcie, że plan dnia po prostu może ulec zmianie. Jeżeli mamy ochotę zrobić coś innego, to po prostu to róbmy. Jeżeli mieliśmy zaplanowane sobie pouczyć się języka, a nie mamy totalnie ochoty pouczyć się języka, tylko pójść ze znajomymi fajnymi e, porozmawiać, to po prostu idźcie i rozmawiajcie z tymi znajomymi, spędzajcie z nimi fajny czas, pójdźcie na spacer, nawet kurde, nie wiem, z psem chcecie iść pobiegać, to idźcie pobiegać i możecie sobie na, śmiało jakby e, zastąpić tą czynność, tą, którą było zaplanowana. Też widziałem bardzo e, taki fajny e, wywiad z jednego, je, z jednego treneru, z trenerów mentalnych i on opowiadał o tym, że kiedyś czytał codziennie książkę, to minimum pół godziny, bo tak przeczytał w, w innych książkach, że ludzie sukcesu tak czytają. Później mówił, że e, zaczął czytać tak, że jednego dnia czytał sobie na przykład godzinkę, drugiego dnia nie czyta w ogóle, trzeciego przeczyta sobie dwie godziny i to wszystko zależy od tego, jak on się czuje i co chce z tym czasem robić. Jeżeli ma ochotę poczytać dłużej, to czyta dłużej. Jeżeli nie ma ochoty, ma ochotę zrobić coś innego, to po prostu nie czyta. Także są po prostu takie czynności, których nie musimy w ogóle wykonywać codziennie. Tylko oczywiście wypada na przykład potrenować codziennie, jeżeli myślimy o profesjonalnej karierze, ale jeżeli jednego dnia nic tego nie zrobisz, to nic się nie stanie, jeżeli przeznaczysz czas na regenerację czy czas spędzony z rodziną. Rodzina jest tak samo ważna, regeneracja jest tak samo ważna jak trening, więc tutaj nie ma e, żadnych złotych reguł, że trzeba robić tyle i tyle czasu. To wszystko mamy robić wedle e, własnego uznania i działać z własnym po prostu sercem i swoimi zapotrzebowaniami. Także jeżeli macie ochotę zrobić coś innego, to to po prostu zróbcie. Nie trzymajcie się e, na tip-top tego planu dnia, jeżeli macie ochotę zrobić coś innego. Także nie bądźcie spięci, włączcie luz na maksa i co? Życzę Wam kolejnego udanego tygodnia. Udostępnijcie ten materiał, bo wydaje mi się, że naprawdę nie, niektórych wątpliwości mogły zostać rozwiane. Oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę, jakiegoś komentarza a propos do tego, jak wy, co, jakie są Wasze spostrzeżenia na temat, na ten temat. Oczywiście możecie zadawać, e, koment-, e, pisać komentarze a propos następnych filmików, żebym e, mógł się sugerować może Waszymi jakimiś e, pytaniami e, do następnych odcinków. Także co, udanego tygodnia i wyciśnijcie z niego maksa. Trzymajcie się, cześć!